Witam serdecznie z garażu Juliana. Słuchajcie, dzisiaj mamy taki element. Jakiś kolega koledze wjechał w taki sposób tam, gdzie widać. No i słuchajcie, jest problem, tak? Tylko nie dla nas. Dla nas to jest praca, tak? Chłopaki nam robią robotę, żebyśmy mogli zarabiać pieniądze, no. Taka filozofia. To tak na wstępie. <laughs> Witam serdecznie wszystkich. Słuchajcie, dzisiaj zobaczcie, no widzicie, co tutaj się dzieje, co to jest za wgniecenie, tworzywo, zderzak. Słuchajcie, naprawdę bardzo przyjemna praca. Wbrew pozorom jest to bardzo wdzięczny materiał i bardzo fajny. Pokażę Wam, jak ja to robię. Będziecie mogli coś wziąć dla siebie i jak coś podglądniecie, tak będzie Wam zawsze łatwiej w życiu, jak to się mówi. <laughs> Na czyimś doświadczeniu można się uczyć i Wam to właśnie proponuję. Dlatego zaraz Wam pokażę, jak ja się do tego zabiorę. Oczywiście teraz widzicie, musi być dostęp. To jest jedna sprawa taka. Dlatego poluzowałem ten zderzak, także on sobie, o, jest tu odchylony, mogę, mogę nim manewrować, mam tam do niego dojście. I teraz słuchajcie, co ja zrobię. Ja to po prostu będę musiał nagrzać do około stu stopni. Podstawię ten promiennik, żeby mi już wstępnie elegancko tutaj całość jakby e, nagrzał, tak, bo to jest bardzo ważne, żeby to się tak jakby e, plastycznie wszystko mogło odkształcać. To musi być to wszystko nagrzane do około stu stopni. Słuchajcie, no i e, ja sobie fajnie tutaj odpoczywam, a to pracuje za mnie ten promiennik, tak? E, nagrzewam to, w jaki sposób sprawdzam, jak to, e, czy jest ok temperatura, a przy pomocy właśnie tego dynksa. Teraz mamy dziewięćdziesiąt pięć stopni, jak widzicie. Tak, jeszcze sobie troszkę poczekam i powinno tutaj bardzo fajnie tu nam wychodzić. Dobra, myślę, że grzania wystarczy. Teraz odsunę promiennik i tymi oto ręcoma spróbuję to zrobić.
Tak, wstępne wypchnięcie już jest. Teraz te miejsca muszą być dobrze nagrzane, precyzyjnie i te, które są tutaj jeszcze nie odbiło, ale tak wstępny profil już złapa-, z-, złapaliśmy, tak? Tak jak widzicie. Tak, teraz będę koncentrował się na miejscach, które będę musiał jeszcze powypychać. E, także z-, widzicie, że jest to praca, e, fajna, lekka i przyjemna. No i dobrze płatna. Jak widzicie, powoli samo wraca do swojego naturalnego kształtu. Wystarczy troszkę temperatury, trochę mu pomagać, pogłaskać, słuchajcie. No każdy lubi być głaskany, tak? O, już, już niewiele mu brakuje. Ale zobaczcie, to wszystko zaczyna ładnie wracać. Zaczyna odzyskiwać swój pierwotny kształt. Słuchajcie, mamy już po operacji. Operacja się udała. Pacjent przeżył. Powypychałem to maksymalnie, nadałem kształt i tak dalej, i tak dalej. Także wszystko jest ok, w porządku. Teraz już można na tym coś tam działać. Także sami widzicie, jak to fajnie, elegancko, bez żadnego problemu idzie, tak? Ehm, co ja teraz zrobię? Nałożę na szlifierkę sto dwadzieścia i będę ciął. Wszystkie te nierówności, które znajdę na drodze, postaram się w ogóle nie szpachlować. A dlaczego? Zaraz powiem.
Słuchajcie, już jest gotowe. W każdym bądź razie pojechałem gradacjami, tak jak widzieliście. Przeszedłem na dwieście dwadzieścia, trzysta dwadzieścia i teraz jeszcze jutro wykończę to tutaj cały ten, jakby tą ćwiartkę, żeby natrysnąć podkład. Także wszystko przebiegło ok, zmieściłem się chyba w półtorej godzinie ze wszystkim, słuchajcie, także nie było to jakoś nie wiadomo co, wdzięczna praca, także jutro to dokończę. Już jest gotowy do natryśnięcia podkładu. Widzicie, ta praca nie była trudna, wręcz powiedziałbym, że no taka zabawa, tak? <clears throat> Jak wspomniałem, takie modelowanie. Jak widzicie, w ogóle nie, nie użyłem szpachli tutaj w tym, w tym momencie. Po prostu mam taką zasadę i to fajnie funkcjonuje, żeby wszystko wypchnąć jak najwyżej, jak najdalej, niejako, no przegięłem. W taki sposób wypchnąć, żeby po prostu można było lekko z czego zbierać. I to jest ta, jak to się mówi, idea, która pozwala zrobić w taki sposób, żeby nie użyć szpachli. Dlaczego nie chcę użyć szpachli? Dlatego, że to jest tworzywo, które pracuje, tak? Jest no, rozszerzalność pod wpływem temperatury, kurczliwość tak samo. Często jest tak właśnie, że szpachle poliestrowe po prostu na tym, za tym nie nadążają. Oczywiście są specjalne szpachle, lekko modyfikowane z wypełniaczem właśnie z różnych materiałów, ale o wiele lepiej to funkcjonuje, jak nie użyjemy żadnej szpachli i postaramy się zrobić to bez jej udziału. W taki sposób ten materiał może się kurczyć, rozszerzać do woli i nie będzie to miało jakby odbicia na, po jakimś czasie, tak, na, na tej powierzchni. Nie zobaczymy tego, te, tej całej naszej pracy. Oczywiście tutaj trzeba też uważać, żeby no, nie przyciąć tak tego materiału, żeby, <laughs> żeby to był papier, tak? Także wszystko jakby w taki zrównoważony sposób.
Nie będę Wam dalej pokazywał całej tej, tych, tych procesów. Natrysnę tu podkład, tak. <clears throat> To już jest z góreczki, jak to się mówi. Prosta sprawa. Pokażę Wam już tylko efekt końcowy. Chciałem Wam pokazać po prostu, jak z tymi tworzywami, z, ze zderzakami pracuję, w jaki sposób sobie radzę, tak. Sami widzieliście, że pod wpływem temperatury bardzo ładnie to się wszystko modeluje i możemy sobie niejako zrobić fajne rzeczy. Także jak wszystko tutaj <clears throat> już zakończę, to jeszcze zrobię krótki film, jak to wyszło.
Tak, tak jak widzicie, już jest po malowaniu. Tak to wygląda. Wszystko przebiegło w porządku. No, jest ok. No, jeszcze z tej strony. Także sami widzicie, że naprawa była łatwa, miła i przyjemna. No i dobrze płatna, tak? No tego nie powinienem dodawać. Wiadomo, pracujemy dla idei, żeby mieć co robić i tak dalej, i tak dalej. No, żartowałem oczywiście. Kochani, to wszystko na ten temat z, z tego dnia. Pozdrawiam serdecznie wszystkich z garażu Juliana. Powodzenia.